Abes, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie takie oto fontanny, pochodnie. Nie wiem, jak to dokładnie opisać. Jest to Crackling and Strobe Torch. Po prostu takie ręczne, małe fontanienki od Klaska. Za opakowanie najtaniej przed chwilą sprawdzałem, znalazłem je po 14 zł. 14 zł w opakowaniu sztuk 12. Efekt, jak sama nazwa mówi, będzie to raczej crackling ze stroboskopem. Kategoria T1. Gramatura, proszę mi pokazać. Gramatura 38,4 grama. Kod produktu CST12S. Jedna pałeczka wygląda w taki oto sposób. Proszę bardzo, crackling and strobe. Za chwilkę sobie to odpalimy. Nie wychodzi źle, wychodzi po złoty coś za taką pałeczkę. Zobaczymy. Odpalę to w łapce. Na wyciągniętej dłoni oczywiście, na wyciągniętej ręce. Zobaczymy. Skoro ma być to torch 12 sekund. Zobaczymy, czy faktycznie 12 sekund się będzie palił. Zobaczymy, czy to warte. Nie są drogie, więc to jest naprawdę duży plus. 12 sztuk, 14 zł, nie ma źle. Zdecydowanie nie ma źle. Może być tutaj spoko pozycja do zabawy, szczególnie do zabawy, bo no nie oszukujmy się, to nie będzie jakiś spektakularny produkt. Zapraszam Was jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam Was oczywiście do wszystkich linków w opisie: Instagram, Discord oraz TikTok oraz sklep odpalaj.pl, gdzie macie 20% zniżki na wszystkie artykuły nieprzecenione z moim kodem ABES20. Wyłączam latarkę i odpalamy pierwszą sztukę. Nie spojrzałem na czas, szczerze mówiąc, przy pierwszym odpaleniu. Spojrzę teraz, ale raczej te 12 sekund miało. Zdecydowanie bezpieczne do ręki. Można trzymać, nie jest to głośne. No, nie nazwałbym tego cracklingiem, ale rozumiem. Jako sama fontanna, spoko, ładna. Szczerze mówiąc, To coś, te pałeczki są dużo lepsze niż wiele wulkaników bardzo tanich, które owszem mają większy efekt, ale to się pali chociaż kilkanaście sekund, ma fajny efekt, można to trzymać w łapie. No szczerze mówiąc, jakbym miał zapłacić te 5 zł za zestawik dwóch, no, tragicznych wulkaników, nie oszukujmy się, to wolałbym kupić 12 znośnych pałeczek. Z wielką chęcią, w sensie ten produkt naprawdę nie jest zły. Odpalę drugą sztukę, również w tej pozycji, no i zobaczymy, jak to wygląda z czasem, co nie? Dobra, chcę tylko powiedzieć, że paliło się to 20 sekund i to 22 sekundy i to nie licząc od zapalenia lądu, tylko od pierwszego efektu, więc naprawdę klasa, klasa i Klasek bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Szczerze mówiąc, jeśli nudzi wam się tradycja sylwestrowa z odpalaniem zimnych ogni, to może warto pomyśleć, żeby na przykład swojej paczce znajomych rozdysponować takich 12 fontanien w pełni bezpieczne do trzymania w ręku. Efekt dużo ciekawszy niż zimne ognie. Działa bardzo długo. Myślę, że to może być dobry produkt, bardzo dobry produkt i szczerze mówiąc nie widzę na razie jego minusów, bo szczerze mówiąc nie ma czegoś takiego, nie ma takiej kategorii, nie ma takiej kategorii pirotechniki, taka prawda. Co mamy? Mamy kilka fontanien ręcznych, które testowałem ostatnio, JF44, JF50, te od Jorge, które jednak są w kategorii cenowej dużo, dużo wyższej. I co, jeśli chcemy jakieś małe pierdołki do trzymania w ręku, to mamy albo zimne ognie, albo jakieś race flary, ale no cóż, no race flary na sylwku tak średnio chyba. No nie, w sensie tak dla tradycji, a to myślę, że może być fajny zamiennik zimnego ognia finalnie.
Nawet trochę pachnie jak zimne ognie. <laughs> Szczerze mówiąc, ósemka. Ósemka z wielkim plusem. Ja naprawdę nie wiem, za co odjąłem te 1,5 punkta. Ale ostatnio dałem tyle razy 10, że nie chcę znowu dawać dychy, bo byście mnie zjedli, że nie wiem, jakieś zamienki się zrobiłem. Bardzo dobry produkt. Fajnie wypada cenowo, to po pierwsze. 12 sztuk za te 14-15 zł, bardzo fajna cena. Ciekawy efekt. Nie nazwałbym tego cracklingiem, ale wiem, o co chodziło. Naprawdę bardzo fajna fontanna. Działa dłużej niż zapewnia producent, co jest rzadkością i bardzo fajnie, że tak się to stało, a nie działało w drugą stronę. W pełni bezpieczne do trzymania w łapie, więc fajny zamiennik, na przykład, tak jak powiedziałem, zimnych ogni. 8 z wielkim, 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 wielkim plusem. Bardzo podoba mi się ten produkt. Z chęcią zakupiłbym go drugi raz, a myślę, że to jest największa i najlepsza rekomendacja. Także co? Trzymajcie się, cześć. Zapraszam do zostawienia komentarzy. Może Wam ten produkt się spodobał mniej, może bardziej. Czekam na wasze opinie. Także trzymajcie się, cześć. Zapraszam Was do linków w opisie. Zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie. No i co? Ja zbieram nasze pałeczki i zawijam się już do domu, bo to był ostatni test, który nagrałem dzisiaj. <laughs> Także trzymajcie się, wpadajcie na konkurs. Pamiętajcie, konkursik na kanale co miesiąc, w każdym miesiącu duża, duża, po prostu fajna nagroda leci do Was i na transmisjach na żywo, które odbywają się każdego tygodnia, również są nagrody dla Was, także wpadajcie, bo darmowe piro to najlepsze piro.